Zobaczmy, jak to jest w knajpce. Jest ogień. Wybór spory, szarlotki są, naleśniki. Jak tam, Dominik, kiełbasa dobra? Nie.
Z mikrofali chyba.
<laughs>
Miało być z grilla.
No. Tam sobie ludzie jeżdżą. Pękło, co to jest wiązanie? But?
Tak, kawałek buta.
Nieźle.
No. Tylko skąd? Tu.
O, odpadło kolejne.
Patrz. To pewnie jak się wywróciłem. Popatrz.
<laughs> Żrwać jak czekoladę.
Nie tak. No ale lata robią swoje.
No. Takie przygody na Czarnym Groniu. Że minusem tej kolejki pierwszej jest to, że niestety nic nad nami nie ma, więc jak pada śnieg, no to wszystko jest zaśnieżone. Więc albo sobie człowiek musi odśnieżyć, a jak nie, to później niestety, ale śnieg topi się.
Jak, Dominik, oceniasz ten stok?
No, może być, ale wszystkie inne były chyba lepsze.
Chyba tak. Mi się też wydaje, że przyjeżdżać tutaj specjalnie z Krakowa to chyba się nie opłaca, bo bardziej się wygodnie jeździło na Kasinie jako dla snowboardzisty. Tam jest tylko jeden wyciąg i po prostu raz się wpinam i zjeżdżam. A tutaj są dwa wyciągi i żeby na samą górę pojechać, no dwa razy muszę się wypiąć, dwa razy wpiąć. A tutaj jeszcze pilnują panowie strażnicy, żeby za każdym razem mieć odpiętą jedną nogę, więc nie da się tak, żeby jechać sobie na krzesełku, mając wpięte dwie nogi. Spoko, że na dole jest karczma i na górze jest punkt gastronomiczny. Też było fajne, że ludzi jest naprawdę mało, bo no chyba nie jest to popularny stok, więc jak ktoś potrzebuje więcej przestrzeni dla siebie, no to może być spoko. No i jak ktoś mieszka trochę bliżej niż Kraków.